Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Psalm 131. Ufność dziecka Bożego. Taki jest temat naszego dzisiejszego spotkania. Kiedy usłyszałem ten temat, to powiedziałem księdzu Andrzejowi, że chciałbym o tym coś powiedzieć, ponieważ Psalm 131 jest jednym z ważniejszych psalmów w psałterzu dla mnie. Odmawiam go bardzo często przed jakąś pracą i chociaż w Piśmie Świętym nazywa się go psalmem stopni, czyli tym, który pielgrzym odmawiał, idąc na pielgrzymkę. Taka coś w stylu pieśni pielgrzymkowej, to ja nazywam go psalmem pracy. Zanim sobie coś o tym psalmie powiemy, niech on wybrzmi. Ja używam tłumaczenia, które zawarte jest w liturgii godzin. Panie, moje serce się nie pyszni i nie patrzą wyniośle moje oczy. Nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta me siły. Lecz uspokoiłem i uciszyłem moją duszę. Jak dziecko na łonie swej matki, jak ciche dziecko jest we mnie moja dusza. Izraelu, złóż nadzieję w Panu, teraz i na wieki. Psalm bardzo krótki, ale bardzo bogaty w treść. Mówi on o pokorze, o ufności i o nadziei. Odmawiałem go bardzo często i odmawiam do dzisiaj przed rozmowami, przed sytuacjami, które nie zależą w 100% ode mnie. Kiedy muszę zrobić coś nowego, czego nie robiłem wcześniej, kiedy muszę wypowiedzieć się na temat, w którym nie czuję się zbyt pewnie, kiedy robię coś pierwszy raz. Ale także jeden z fragmentów tego psalmu stosuję jako akt strzelisty. Ale zanim o tym, o czym ten psalm mówi, <clears throat> jak ja go rozumiem. Pierwsza część. Pokora. Panie, moje serce się nie pyszni i nie patrzą wyniośle moje oczy. Nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta me siły. Staję przed Bogiem w duchu pokory, czyli w perspektywie, w której nie wszystko zależy ode mnie, w którym mam świadomość tego, że ja jestem stworzeniem, On jest stwórcą, że ten świat nie zależy ode mnie, ale On jest władcą tego świata i On mi pomoże. On jest tym, który będzie wspierał swojego sługę, swoje ukochane dziecko. Nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta me siły. Bóg, który wszystko może, i ja, który mogę tylko część, której w jakiś sposób chciałbym podołać. Oddanie się Bogu na Służbę, oddanie się Bogu do dyspozycji. Panie, to Ty teraz będziesz rządził. Ja się przygotowałem, ja włożyłem w coś dużo pracy, a teraz Ty będziesz moją pracę weryfikował. Co się stanie, zależy od Ciebie. Wszystko, co się stanie, będzie na pewno dobre. Wszystko, co Ty dzięki swojej opatrzności stworzysz, jaki <clears throat> przepraszam, scenariusz napiszesz, ja się do tego podporządkuję. Kiedy czytam ten psalm, przypomina mi się taki życiorys świętego Wita, który ten początek tego psalmu odmawiał, idąc na śmierć. Chociaż dla ludzi tracę, chociaż dla świata tracę, chociaż to, co ziemskie się kończy, ja zaczynam coś nowego. Porażka tu na ziemi może być wygraną w twoich oczach. Moja, w cudzysłowie, śmierć może być życiem wiecznym. To, co tu się wydarzy, to, czemu mogę nie podołać, może w twoich oczach tak powinno być, abym wygrał coś innego, abym wygrał życie wieczne. Czyli patrzenie perspektywiczne, wszystko, co dzieje się tutaj, ma swój oddźwięk wieczności. Nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta me siły. To jest mój akt strzelisty, który często powtarzam, kiedy ktoś zadaje trudne pytania dotyczące Kościoła, dotyczące świata, dotyczące problemów, które nie do końca ode mnie zależą, o których niekoniecznie powinienem mówić. Jest to taka zasłona Słowem Bożym moich ust. Nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta me siły. Zapytajcie tych, na których Pan Bóg złożył jakiś ciężar, jakieś brzemię, jakąś odpowiedzialność. To nie jest moja rzecz. To nie jest moja rzecz. Nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta me siły. Zapytajcie mnie o tu i teraz, o to, co tu się wydarza, o to, co ja robię, o to, co ode mnie zależy. Na to mogę odpowiedzieć. Nie odpowiadam za innych. Warto czasami mieć taką tarczę ze Słowa Bożego, którą zasłania się usta swoje. Nie ze względu na to, aby kogoś w jakiś sposób umniejszyć, aby pokazać komuś, że nie jest godzien jakiejś prawdy albo jakiejś informacji, ale że ja nie jestem godzien wypowiadać się w niektórych tematach. Słowo Boże jest skuteczne i ostrzejsze niż miecz obosieczny i ja ten werset właśnie tak traktuję. Nie dbam o rzeczy wielkie, a nie o to, co przerasta me siły. To jest pokora, czyli życie zależy ode mnie, od tego, jak ja się przygotuję. Panie, i w pokorze staję przed Tobą, mówię, przygotowałem się. Teraz wszystko zależy od Ciebie. Potem mamy fragment, trzy wersety, które mówią o ufności. Lecz uspokoiłem i uciszyłem moją duszę, jak dziecko na łonie swej matki, jak ciche dziecko jest we mnie moja dusza. Obraz, który jest strasznie wzruszający. Psalmista pokazuje nam coś bardzo ckliwego i bardzo wzruszającego. I prosi, byśmy się z tym obrazkiem utożsamili. Dziecko, jak mówi komentarz, dziecko nakarmione, które leży w ramionach swojej matki i śpi. Wszystko, co dzieje się wokół niego, jest totalnie poza nim. On jest w ramionach matki. Matka chroni, matka jest tą, która nie pozwoli zrobić krzywdy. I Bóg w tym psalmie jest utożsamiony właśnie z matką. Matką, która broni śpiące dziecko, nic nieświadome. Pokora prowadzi w tym psalmie od razu do ufności, do głębokiej ufności dobremu Bogu. Pokój, cisza, która jest w mojej duszy. Moja dusza ma spocząć w ramionach Boga. Ten psalm, te trzy fragmenty można odnieść do świętego Pawła. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Jeśli ja stoję przy Bogu, albo inaczej, jeśli Bóg stoi przy mnie, to któż może mi zrobić krzywdę? <clears throat> Izraelu, złóż nadzieję w Panu, teraz i na wieki. Te dwa ostatnie wersety tego tekstu pokazują nam, że jedyna nasza nadzieja jest w dobrym Bogu. Że moja nadzieja najpierw jest w Bogu.
To, co się wydarzy, to, co za chwilę będzie moim udziałem, musi być utwierdzone na Panu Bogu. Ale ten psalm nie mówi tylko o mnie, jako o chrześcijaninie, który modli się tym psalmem. Ale pokazuje nam jeszcze perspektywę misji. Izrael ma złożyć nadzieję w Panu. Czyli na moim przykładzie, na przykładzie mojej ufności, mojej pokory, mojej nadziei, którą mam w Bogu, inni mają pokładać nadzieję w Panu, mają ćwiczyć się w pokorze, mają Mu ufać. Ten psalm bardzo często rozumiem i myślę nad nim w perspektywie jednego z psalmów nieszpornych. Jeżeli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą straży. Jeśli miasta Pan nie strzeże z góry, na próżno czuwają straże. Wszystko, co tu się ma wydarzyć, jest jednocześnie w zamyśle Boga. Jeden z księży dosyć mądrych, których ostatnio słuchałem, powiedział, że nie wierzy w przypadki. I ten psalm właśnie o tym mówi. Nie ma przypadków w oczach Boga. Wszystko, co tu się wydarza, powinno być przez nas rozpatrywane w perspektywie życia wiecznego, w perspektywie zamysłu Boga, w perspektywie tego, byśmy postępowali na drodze zbawienia. Panie, moje serce się nie pyszni, staję przed Bogiem w pokorze. Zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, teraz Ty działaj. Jestem jak dziecko na łonie swej matki. Śpię i jestem spokojny. Moja dusza jest spokojna, bo złożyła całą ufność w dobrym Bogu. Nikt mi nie może zrobić krzywdy. Moja nadzieja jest w Panu. Jedyna nadzieja jest w Panu. Z mojej nadziei, z mojej postawy mają się uczyć inni. Mam być tym, który ten psalm wprowadza w życie, który ten psalm czyta, ale nie ustami, ale czyta swoimi czynami. Myślę, że ten psalm jest dobrym psalmem na obecne chwile, na obecne czasy, ale i też na każdy kryzys.
Na każdą próbę, którą przechodzimy, na ile ja ufam dobremu Bogu, na ile jestem pokorny w moim patrzeniu na świat, na ile pokładam ufność w Bogu i na ile jestem utwierdzony w Bożej nadziei. Czy widzą to inni? Czy ja pociągam innych do dobrego Boga? Ja ten psalm razem z modlitwą do Ducha Świętego, którą rozpoczyna się Boska Liturgia Świętego Jana Chryzostoma, Królu Niebieski, Pocieszycielu Duchu Prawdy, który wszędzie jesteś, wszystko wypełniasz, skarbnico wszelkiego dobra, przyjdź i zamieszkaj w nas. Odwiedź nas od wszelkiej trwogi i zbaw o dobre dusze nasze. I ten psalm odmawiałem zawsze przed egzaminami w seminarium, bo w seminarium ten psalm poznałem. Samą modlitwę do Ducha Świętego modliłem się jeszcze na studiach przed seminarium i zawsze tak Duch Święty sprawiał, że te troski, ten stres gdzieś odchodził, że przychodziła do głowy myśl: jestem z tobą, jestem z tobą, nie bój się. I tego sobie i wam życzę, byśmy pokładali ufność w dobrym Bogu, abyśmy nie patrzyli na siebie i na innych z pychą, ale właśnie z pokorą, a taką uczciwą pokorą. Powiedzeniem, co potrafię zrobić, czego nie potrafię zrobić, w czym nie czuję się pewnie i mówienie tego Bogu, aby z naszej nadziei, z naszej ufności inni mogli się uczyć i aby ona prowadziła do dobrego Boga. Tego i sobie, i wam życzę, byśmy w taki sposób ewangelizowali innych. No, to niech będzie tyle. Szczęść Boże, trzymajcie się.